Układ ruchu.
Witamy Państwa bardzo serdecznie po raz kolejny w naszym serialu.
Serial. <laughs> Układ ruchu.
Układ ruchu, proszę Państwa, dzisiaj coś, co niestety y, daje nam najwięcej dolegliwości bólowych, bo o układzie ruchu przypominamy sobie wtedy, kiedy zaczyna nas boleć. Jakie mamy choroby podstawowe w układzie ruchu u seniora? Na pierwszym planie są absolutnie zmiany zwyrodnieniowe. I są to zmiany zwyrodnieniowe dotyczące stawów dużych, czyli stawy kolanowe, stawy biodrowe, stawy kręgosłupa, głównie kręgosłupa lędźwiowego, szyjnego, stawy barkowe, absolutnie, stawy łokciowe, stawy nadgarstkowe. Tak naprawdę wymieniłam praktycznie wszystkie stawy, stawy skokowe, stawy stóp, w tym haluksy, zniekształcenie.
Troszeczkę trzeba usprawiedliwić te stawy, ponieważ stawy noszą nas całe nasze życie.
No, całe życie.
Serce pompuje, stawy noszą, mięśnie mają im pomagać i mają pełne prawo się zużywać, szanowni państwo.
Dokładnie tak.
Mają prawo, muszą się zużywać.
Muszą się zużywać. Proszę Państwa, mówiąc o zmianach zwyrodnieniowych, chciałam tylko powiedzieć, że tak naprawdę zmiany zwyrodnieniowe dotyczą tkanek miękkich, bo one dotyczą chrząstki, która nam powleka powierzchnie kostne, ponieważ ta chrząstka ulega ścieraniu, ulega degradacji, ulega zniszczeniu, zwężają się szpary stawowe, dochodzi do tarcia, który prowokuje ból, ale też zwyrodnieniom ulegają mięśnie wokół, które są tego wokół stawu, torebka stawowa, która po wielu urazach czasami niestety nam bliznowacieje, staje się coraz ciaśniejsza, jakby w tym stawie robi się mało miejsca. Wie, tak, coraz mniej elastycznie.
Coraz mniej elastycznie.
Ta maść stawowa jest coraz gęstsza, nie spełnia swojej funkcji, nie daje dobrego poślizgu w stawie, a czasami nawet stanowi rodzaj tarki, ponieważ są w niej wtręty z tejże chrząstki. Ale też pamiętajmy, proszę Państwa, o więzadłach, o ścięgnach.
Wstrętne.
To są wszystko tkanki miękkie, które budują nam staw. Sam staw to są dwie kości, które ze sobą leżą obok siebie tak naprawdę, a połączone są przy pomocy tkanek miękkich. O tym będziemy za chwileczkę mówić i pokazywać ćwiczenia, ale teraz, proszę Państwa, następna choroba, która dotyczy seniorów, to jest osteopenia i osteoporoza. Tutaj niestety dominują kobiety. Co to jest? To jest, tak krótko mówiąc, jakby niedobór kości w kości. Niestety rzeszotowienie kości, czyli odwapnienie kośćca, związane absolutnie z wiekiem, niestety również z terapiami hormonalnymi, związane czasami z lekami, które przyjmujemy i związane z okresem pomenopauzalnym u kobiet.
Rzeszotowienie.
Kolejny duży problem to są złamania osteoporotyczne związane z tą osteoporozą. I najczęstsze złamania to są nadgarstki, to są złamania szyjki kości udowej i złamania krętarzy kości udowej oraz złamania kompresyjne kręgosłupa, czyli złamania, które polegają na tym, że jakby jeden krąg wbija się w krąg leżący poniżej, dokonując wepchnięcia również tkanek, które są pomiędzy tymi kręgami, a zatem struktur nerwowych i struktur tkanek miękkich, czyli chrzęstnych.
Kolejna rzecz to zmiany dotyczące tylko mięśni, czyli wszelkiego rodzaju miopatie, ale najczęściej wynikające z ucisku na korzenie nerwowe i doprowadzające do zaniku kostnego, do zaniku mięśniowego, przepraszam. To, co również męczy seniorów, to jest sarkopenia, czyli zmniejszenie masy mięśniowej wynikające z wieku. Proszę Państwa, z wiekiem zmienia nam się bardzo struktura naszego ciała. Otóż mamy mniej mięśni, a więcej tkanki tłuszczowej. Tak po prostu się przebudowujemy. I nawet wykonując codzienne ćwiczenia, pracując na mięśniach, my jesteśmy w stanie z wiekiem nieco mniej te mięśnie odbudować. A, widzę, że masz jakąś wątpliwość.
Tak, mam wątpliwość, pewną wątpliwość.
Dobrze, przepraszam. Mniej odbudowujemy mięśnie, ponieważ niestety też bardziej je zużywamy.
Szanowni Państwo, to wszystko, co wymieniła Pani doktor, jest znakomite.
A? I cała wiedza jak kulą w łeb.
I jest ba- nie w żadnym wypadku.
<laughs>
Proszę tylko nie ulegać takiemu wrażeniu, że jesteśmy na to skazani. Nazywa się to profilaktyką zdrowego starzenia się i wszystkie procesy, które w wieku dojrzałym, w wieku senioralnym przebiegają troszeczkę wolniej, nadal przebiegają.
A, dobrze.
Nie są zwolnieniem, nie są usprawiedliwieniem i nie są L cztery od tego, żeby się ruszać. Ruszać się
Będziesz w moim wieku, <laughs> będziesz mówił inaczej. <laughs>
to już niedługo, to już niedługo, jeszcze chwila. Natomiast proszę Państwa, proszę pamiętać, że to nie jest zwolnienie. Wiek to nie jest zwolnienie, to jest proces.
Mhm.
My ten proces możemy spowolnić, ruszając się, możemy wspomóc się w tym, tym ruchem, w tym, żeby nie poddawać się stagnacji, znowu użyłem tego słowa, i bezruchowi. Ponieważ bezruch jako taki nie funkcjonuje, myślę, że nie funkcjonuje w medycynie, jako jednostka chorobowa, a powinien.
Mhm. Mhm. Nie, bo widzisz, bo, to, bo zobacz, bo to jest coś, co teraz tak naprawdę, po, czym potwierdzasz to, co ja przed chwileczką mówiłam. Hmm. Czyli musimy pracować na mięśniu.
Musimy.
Musimy pracować na mięśniach, proszę Państwa, bo, bo to dzięki mięśniom się tak naprawdę utrzymujemy. Nasza postawa, sylwetka prosta w pozycji stojącej, to jest tak naprawdę balans mięśniami brzucha i mięśniami grzbietu. I dzięki temu utrzymujemy pion, tak?
Szanowni Państwo, proszę pamiętać o błędnym kole bezruchu. Proszę pamiętać, że nie chce mi się ruszać, bo mnie boli. Im mniej będę się ruszał w tym bólu, tym bardziej będzie mnie bolało. Do czego to może doprowadzić? Do tego, że zastygniemy w bezruchu. Jeżeli do tego Państwo doprowadzicie, to ból nie zniknie, nie będzie nam się chciało.
Mhm. Mhm.
Natomiast e, to, co wcześniej, jeżeli nie będę ruszał stawem, to nasza błona maziowa nie będzie chciała i nie będzie miała po co produkować takiej mazi, która smaruje nam ten staw. Jeżeli w pierwszym momencie ruchu trochę poboli, proszę wytrzymać, proszę zrobić to dla siebie, proszę zrobić dwa, trzy, pięć kroków więcej.
Super. Wydaje mi się, ale to jest bardzo dobre, co Ty mówisz, bo y, ja się zawsze boję, proszę Państwa, takich pacjentów, którzy poprzez ból zaczynają, chcąc nie chcąc, dążyć do trybu fotelowo-łóżkowego. Czyli y, wstaję rano i od razu przechodzę na fotel, Po drodze ewentualnie kuchnia, toaleta, śniadanie. I na tym fotelu spędzam cały dzień. Nic gorszego nie ma.
Nie ma.
Nie ma nic gorszego.
To są czasami powtarzane milion razy zdania.
Bo potem zbieramy mnóstwo powikłań po prostu tego trybu fotelowo-łóżkowego.
Tak. Ale to generuje następne. Pani doktor wymieniła tutaj osteoporozę, złamania osteoporo- osteoporotyczne. Proszę pamiętać, że owszem, jak najbardziej, chodzimy na densytometry, sprawdzamy.
Tak.
O, osteopenia, więc jeszcze nie jest tak źle, a nie, to okej.
Mhm.
Nie, proszę Państwa, osteopenia to jest pierwszy sygnał, pierwszy znak, który mówi nam o tym, że należy coś z tym robić.
Tak.
Oczywiście suplementacja witaminą, oczywiście, jak najbardziej.
Oczywiście. Jeżeli są potrzebne inne leki, to również stosujemy inne leki, ale znowuż ja wrócę znowuż do tych mięśni, bo one mi w tym dzisiejszym odcinku nie dają spokoju.
Ale one się wiążą z kośćmi, tak o.
Dlaczego? Ta, tak, ale jeszcze wiesz, z czym się wiążą? Z tym, że jak pacjent upada przy złamaniach osteoporotycznych, to czym się broni? Mięśniami, które posiada. Bo może tak wybronić się mięśniem, że nie upadnie, jak się potknie, al właśnie, tylko musi mieć ten mięsień, albo może upaść w sposób bezpieczniejszy.
Tylko musi go mieć.
Natomiast jeżeli mięsień jest słaby, pacjent upadnie tak, że ten uraz będzie większy.
A co to wygeneruje? Kolejny lęk.
Kolejny lęk, kolejny uraz, kolejną operację być może.
I kolejny powód do tego, żeby się nie ruszyć, bo być może się przewrócę.
Tak.
Najpierw się ruszymy, wzmocnimy mięśnie poprzez ruch i obciążanie koście, kościec też się wzmacnia.
To prawda. Mhm.
Natomiast im więcej się poruszamy, tym mniej będziemy się bali.
Proszę Państwa, osteoporoza to jest taka jedyna choroba, którą rzadziej mają osoby z nadwagą, ale ja tego nie powiedziałam.
Mhm.
Właśnie przez obciążenie.
Obciążanie osiowe kości.
Dobra.
Kości obciążane osiowo to są przede wszystkim kości tutaj w naszych nogach. Jeżeli będziecie ich używali Państwo chętniej, to na pewno się nie połamią. I po co endoprotezy?
No to co? To znowu do ćwiczeń.
Do ćwiczeń. Szanowni Państwo, kije do Nordica. Kije do Nordica to tak naprawdę również zakup w dowolnym sklepie. Prezent od wnuka, prezent od córki, syna, od zięcia, od y, siostry, od stryja, wujenki lub kogokolwiek. Drodzy Państwo, kije do Nordica nie są po to, żeby szpanować na osiedlu. Są po to, żebyście Państwo mogli pokazać, że Państwo wychodzicie, wychodzicie i chcecie wychodzić, pomimo tego, że są jakieś niewielkie dolegliwości bólowe, że są jakieś dysfunkcje w obrębie naszego układu ruchu, a my staramy się go przezwyciężyć. Państwo pamiętajcie, że chodzimy dla siebie. Chodzimy dla siebie i tylko i wyłącznie dla siebie. Niech się wstydzi ten, kto widzi. My robimy swoje. Szanowni Państwo, mając kije w rękach, powinienem powiedzieć, zgodnie ze sztuką, że dopasowujemy ich wysokość, że szczyt kija znajduje się na wysokości pępka, że przesuwamy w czasie ruchu ku środkowi, że odpychamy się nie używając, nie zaciskając dłoni, a jedynie ruchem nadgarstka. Powinienem to wszystko powiedzieć. Ja jestem gorącym orędownikiem tego, że nieważne jak, najważniejsze, że wychodzicie.
I za to należy się szacunek. Nie za to, że dobrze prowadzę rękę, że jestem piękny, wyprostowany, że rotuję barki, że macham nogami lewo, prawo, góra, dół. Nie, to nie ma znaczenia. Najważniejsze, że Państwo wychodzicie. I to jest tak naprawdę najprostsza i najtańsza aktywność, którą ja gorąco promuję. Czy będziemy sobie stukali tymi kijami idąc? Czy będziemy je ciągnęli za sobą? Naprawdę nie ma to aż tak dużego znaczenia jak to, że z tymi kijami wychodzimy. Ale
Ale ja również promuję te kije u osób, które bardzo się wstydzą chodzić z laską, a mają zaburzenia równowagi, bo proszę Państwa, to stanowi, że macie sylwetkę sportową, macie te kije zawieszone na tych zawieszkach, nie zgubicie ich po prostu, natomiast to Was zabezpiecza przed zaburzeniami równowagi, przed upadkami.
tak, tak. Mhm. Mhm.
Jeszcze raz powtórzę, w geriatrii bardzo boimy się upadków. Upadek równa się niesprawność.
Mhm. A tu macie dwa sportowe kije, a nie
Dwa. Jest stabilnie. Jedna kula.
jedna kula. Jednej kuli nie znosimy. Wolimy dwa kije niż jedną kulę.
Mhm.
Zobaczcie Państwo, stojąc o jednej kuli, nawet wasz błędnik nie wie, o co wam chodzi. Prawda? Mając dwa kije, zawsze muszę być wyprostowany.
Tak. Automatycznie usta- tak, stabilizujemy sylwetkę. I prostujemy. I prostujemy, bo to automatycznie, bo to wymusza, to po prostu wymusza taką sylwetkę.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Najważniejsze, że zanim Państwo ruszycie, poproszę bokiem troszeczkę, maszerujemy sobie przez chwilkę w miejscu. Podnosimy wysoko kolana. Dla Państwa ruch w stawach, dodatkowo już pierwsze ćwiczenie równoważne.
Tak jest.
Już takie ćwiczenie, które jest zabezpieczone przez jeden i drugi kij, a już wymusza pracę asymetryczną. Już głowa kombinuje, już głowa myśli. Stop, ruszamy. Jak ruszamy? Jedna, jedyna zasada. Nigdy nie chodzimy jak w Wojsku Radzieckim. Nigdy nie idzie prawa ręka z prawą nogą, a lewa z lewą. Zawsze idziemy naprzemiennie. Tak jest zdrowo, tak jest prawidłowo i tak nasz mózg i błędnik wie, czego od niego chcemy i jesteśmy podwójnie zabezpieczeni. Szerokiej drogi, kilometrów, zdrowia i cierpliwości do takich, którzy za państwa mogą, dla Państwa mogą tylko pozazdrościć tych długich spacerów, których ja gorąco życzę.
Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy.